Kolejne symbole do analizowania. Zaczynamy od tego. Tutaj będziemy pracować nad czterema oczkami i podobnie jak w poprzednim filmiku przekładamy pierwsze oczko tak, jak chcielibyśmy przerobić go jako oczko prawe, czyli wkłuwamy się od lewej strony, przekładamy go bez przerabiania na prawy drut, przekładamy kolejne trzy oczka bez przerabiania, ale tym razem tak jak się przerabia oczka lewe, czyli wkłuwamy się od prawej strony, łapiemy lewym drutem nasze pierwsze oczko i nakładamy go na trzy kolejne oczka, widzicie? Teraz przekładamy z powrotem te trzy oczka na lewy drut, przerabiamy wszystkie trzy jako oczka prawe i następnie narzucamy oczko. W podobny sposób będziemy przerabiać ten symbol. Przerobię sobie tutaj jedno oczko, żeby nam to narzucone oczko nie uciekło. I tutaj sytuację mamy odwrotną. Na czterech oczkach pracujemy. Idziemy do czwartego oczka, wkłuwamy się od prawej strony, nakładamy to oczko na poprzednie trzy. W ten sposób to oczko ma obejmować poprzednie trzy oczka. Teraz robimy narzut i trzy oczka prawe. Widzicie? Ten symbol natomiast, jak widzicie, rozwija się na pięciu oczkach, ale jest dokładnie tym samym, co poprzednio. Nic tutaj nie ma trudnego. Przerobię sobie tylko dwa oczka brzegowe na początek. I teraz pracujemy na pięciu oczkach.
Raz, dwa, trzy, cztery, piąte oczko łapiemy i nakładamy na poprzednie cztery oczka. Dokładnie tak, widzicie? To piąte oczko ma obejmować poprzednie cztery. Teraz narzut, narzucamy sobie jedno oczko i przerabiamy cztery oczka prawe. O, uciekają. Oto rezultat. I podobnie przerabiamy sobie ten symbol, ale tutaj musimy przełożyć pierwsze oczko tak, jakbyśmy chcieli go przerabiać na prawo, czyli od lewej strony przekładamy. Przekładamy kolejne cztery, tak jak się przerabia oczka lewe. Wracamy naszym lewym drutem do pierwszego oczka, to jest pierwsze, i nakładamy go na nasze cztery oczka. Widzicie? W ten sposób. Tutaj ma obejmować, ale zaczyna się od tej strony. I teraz powracamy z naszymi oczkami na lewy drut i przerabiamy je wszystkie jako oczka prawe. 1, 2, 3, 4 oczka prawe i narzut. Zrobię sobie tu jeszcze jedno oczko, żeby narzut nie uciekł. Widzicie? To są dwa lustrzane symbole. Tutaj mamy narzut na początku, a te cztery oczka prawe są objęte piątym oczkiem. Natomiast tutaj mamy na odwrót. Pierwsze oczko obejmuje kolejne cztery i na końcu mamy narzut. I tak sobie przechodzimy do kolejnego symbolu, czyli do tego.
Tutaj mamy sytuację troszeczkę inną, ponieważ widzicie, mamy pracować na czterech oczkach i mamy dwa narzuty na początku i na końcu. I jak my się mamy za to zabrać? Cztery oczka, wkłuwamy się w oczko trzecie i czwarte prawym drutem, tutaj od prawej strony, i obydwa te oczka nakładamy na oczko numer 3 i 4, przepraszam, oczko numer 1 i 2. Tak mamy nałożyć. Tutaj trzeba uważać, żeby nie uciekły. Widzicie? Teraz mamy dwie pętelki, które obejmują nasze dwa oczka. Narzucamy jedno oczko, przerabiamy dwa oczka prawe i narzucamy kolejne oczko. Widzicie? Tutaj jest ten supełek taki bardziej ścisły, bo mamy dwa oczka, które obejmują te dwa środkowe, a tu mamy narzut przed i narzut po, żeby się numer oczek zgadzał. Jak widzicie, nic trudnego. I przechodzimy do ostatniego symbolu, czyli tego. Tutaj będziemy mieć trzy narzuty i zaraz Wam pokażę, jak się to robi. Tutaj mamy taką sytuację, że pracujemy sobie na 5 oczkach i teraz będziemy nakładać oczka na te pierwsze dwa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery i 5, więc pracujemy na tych 5 oczkach. Wkłuwamy się w trzecie oczko i nakładamy go na oczko numer 1 i 2. W ten sposób obejmuje nam trzecie oczko poprzednie dwa. Teraz robimy to samo z oczkiem 4 i 5. Obydwa razem muszą objąć te dwa oczka, więc nakładamy je tutaj. Widzicie, tutaj mamy taką potrójną pętelkę, która obejmuje nam te dwa oczka. I teraz musimy uzyskać z powrotem 5 oczek, tak jak było w wyjściowej sytuacji. Więc robimy narzut, przerabiamy oczko prawe, narzut, kolejne oczko prawe i narzut. Tutaj sobie zrobię jeszcze do końca, a właściwie to już dojadę do ostatniego oczka i zobaczymy, co nam tutaj wyszło. Widzicie? Tutaj mamy tak mocno objęte dwa oczka tymi trzema pętelkami, a sytuacja wyjściowa jest ta sama. Widzicie? Oczko 1, 2, 3, 4 i 5. I ten symbol występuje w trzech schematach: 146, 154 i 155. Widzimy się w kolejnym filmiku.